Jak прийшов у світлицю, а на столі вино, випий, випий, мій миленький, бо я вже випила. Випий, випий, мій миленький, бо я вже випила. А як випив одну шклянку, на стіл похилився. А як випив другу шклянку, на землю звалився. Ta kaplica budowana w tysiąc dziewięćset pierwszym roku przez właściciela dziedzica Hulinkę. Wybudował kaplicę i grobowiec na całą rodzinę. W tym czasie postanowił zrobić tu cmentarz ogólny na dole, jak widzimy go jest. Kazał wyciąć drzewo i to grzebać wszystkich bez różnicy, czy to Polak, czy Ukrainiec, aby był wierzący Bogu, prócz Żyda i, i komunisty, bo oni strasznie byli wierzący te Hulinki. Nie naprawdę tak mówię. Ta cerkiew była też wspólna. Po lewej stronie, jak wchodzimy, to była zakrystia dla księdza grecko-katolickiego, a po prawej dla rzymskokatolickiego. Jeżeli święta przychodzili nasze polskie, to przyjeżdżał ze Śniatyna, ksiądz odprawiał. A jeżeli byli święta grecko-katolickie, niedziela, to z Łużnowa, z Łużnowej była parafia i przyjeżdżał, odprawiał znowu. Ale ludzie bez różnicy, te chodzili, te chodzili. Kiedy się odprawiało, drzwi byli otwarte, ładne dzwony byli, cztery dzwony. No to wszystko schodziło się, tam było bez, bez żadnej polityki, bez żadnego niczego. Do roku czterdziestego chyba drugiego. Dokąd Niemcy nie uderzyli na, na, na Rosję. Już wtedy jak tam uderzyli, to zaraz paraszuty, partyzanka, to zaczęli robić te rozmaitości i to wtedy był taki podział.
Lata robi swoje, panie, już ja czwarty rocznik.
Czwarty to dziewięćdziesiąt.
No dziewięćdziesiąt.
Jeszcze za cara Nikolaja Mariusza Bogu w szkole, tak.
dziewięćdziesiąt.
Ja do polskiej szkoły już nie miał kiedy chodzić. Do ruskiej tylko.
Już skończył pan. Aha. Niezły wiek.
Mojej matki brat miał sześć synów, proszę pana. Jeden, znaczy Piotr, Piotr liczył cztery lata, nie mógł chodzić nogami, tylko chodził na czworakach.
Mhm.
Jak przyszedł do domu, to mu to płakał, a, a dziadek to był mój dziadek i jego, to znaczy mego, mojej matki brata synek był. To on mówił tak do dziadzia, dziadziu gada, co to jest? Wszyscy dzieci chodzą jak ludzie, a ja mówię za nimi na czworakach jak piesek. Co to jest? To niedobrze było słyszeć. Nikomu. A, a dziadek co przemyślał, pani, wziął na Wielkanoc, na drugi dzień świąt Wielkanocy wziął jego w prześcieradło, to był las jeszcze. Z Przegórowego wioska. Oni mieszkali koło samej szkoły. Wziął jego w prześcieradło na plecy i przez pola, to byli pola dworskie. I przez pola pani przeszedł tu i znaczy tu rozwiązał prześcieradło na dole koło tej studzienki i pani wziął jego i trzy razy umoczył w tej wodzie I położył na prześcieradle i mówi do niego, rozmawiali chachłackim takim językiem, pani. Mówi do niego, Petruniu, czekaj, ja umyję się, ja ciebie ponesu. A ten pani zerwał się i, i mówi, dziadziu, ja sam pójdę. Poszedł do domu sam. Urósł panie wielki mężczyzna.
To macie ciekawego.
A robimy remanenty z całego dnia. Markowi chyba najciekawiej wyszła Matka Boska.
Tu parę portrecików zrobiłem tego dziadka dziewięćdziesięciu lat.
A, tam pana Jacka Martyniuka, tam gdzie byliśmy pod figurą świętego Mikołaja.
Ten, ten i ten. Ten Mikołaj, ten pies. A tu jeszcze jest...
Natchniony.
Słuchaj, ale powiedz mi, ty kolekcjonujesz po prostu twarze ludzkie, czy to jest myślą o jakiejś całości, czy to jest taki twój po prostu notatnik na brudno?
Nie. W tej chwili zacząłem w ogóle wprowadzać się w stan twarzami ludzkimi. A tutaj
O, pan Jacek Martyniuk rozpromieniony, dwie piękne dziewczyny.
opowiada tutaj, o jak to dobrze było za cara. To, to, to właściwie tu mnie cały czas towarzyszy taka, taki, tak, tak, taki spowolniony nastrój.
No i teraz ten spokój na tym zielonym wzgórzu u stóp białego pałacyku. Piękny podarunek, takie zachodzące słońce.
No właśnie ten pałacyk w takim zakolu starego i już nowego Burzyska. Bardzo ładnie. Ja myślę, że tutaj musiało istnieć całe założenie takie parkowe w odniesieniu do tego, do zakola tego Bugu. Oni musieli to wykorzystać.
Ty znowu pytasz o, o kamienie, a ja pytam o ludzi. Pytałem tutaj, czy nie ma jakichś fotografii, jakichś tam scenek z życia tego dworu, ale nikt na wsi nie ma tego.
Niewiele się zachowało z Kryłowa, ze starego.
Tu, tu, tu mówił, mówił ten nauczyciel, który nas oprowadzał, że tu celowo jest niszczona wszel, wszelka doku, wszelki dokument fotograficzny.
W przypadku Kryłowa, że zacierane są ślady.
A dlaczego? To dlaczego?
Zacierane są ślady, bo ludzie...
Ludzie dochodzą do pewnych rzeczy, do posiadania pewnych rzeczy, kawałków ziemi czy kawałków murów, nie zawsze, y, takie były sugestie, znaczy oni się tak domyślają, nie zawsze drogą taką najprostszą i być może, że zależy niektórym, żeby pewne rzeczy pozacierać.
Ale to chyba bardzo zawikłane tłumaczenie. Wydaje mi się, że są prostsze tłumaczenia. Przechodziła tutaj wojna we wszystkich możliwych kierunkach, przechodziły tu wszystkie możliwe nieszczęścia i plagi egipskie.
Nie jedna wojna.
No także tutaj to siłą rzeczy niewiele zostać mogło. Już powiem jeszcze raz, chętnie bym zobaczył zdjęcie wykonane tutaj na tym ganku, tutaj przed tym podjazdem, stojące powozy, bryczki, może ładne stare samochody.
Może, może za pięć lat już coś takiego zobaczymy tutaj.
No, no pan tutaj jest pan, który bardzo się zajął tym pałacem.
Oglądaliśmy wnętrze, no jest to ruina kompletna, ale widać ogrom pracy już włożonej. Jeżeli uda się to doprowadzić do końca, to, to kłaniać się nisko.
Ale to tylko mogą tacy nowi ludzie, którzy jakieś, jakieś, jakieś szaleństwo mają tu w sobie, bo to przecież...
Spróbujmy, nie?
To się chce pan Asia?
No.
Zieleni się górka, zieleni się górka, to nasza wędrówka, to nasza wędrówka. Jak powędrujemy, jak powędrujemy, co tam jeść będziemy, co tam jeść będziemy. Mamy skórkę z chleba, mamy skórkę z chleba, co nam Bóg dał z nieba, co nam Bóg dał z nieba. Jak powędrujemy, jak powędrujemy, co tam pić będziemy, co tam pić będziemy. Jest kolei woda, jest kolei woda, to nasza młoda, to nasza młoda. Powędrujemy, jak powędrujemy, czym się przykryjemy, czym się przykryjemy. Są na stawie trzciny, są na stawie trzciny, to nasze pierzyny, to nasze pierzyny.
I tak właśnie wygląda najsłynniejsze w Europie pole buraków w Masłomęczu pod Hrubieszowem. Panie doktorze, w archeologicznym świadku zawrzało wiele lat temu, kiedy hasło Masłomęcz zaczęło coś znaczyć.
Tak, to jest prawda. Nikt się chyba nie spodziewał, że ta maleńka miejscowość w Hrubieszowskim zrobi tak wielką karierę, dosłowną karierę, bo o Masłomęczu mówi się wszędzie, mówi się dużo. A wszystko za przyczyną tych właśnie tutaj szczątków doczesnych ludu, który pod, pod imieniem i wezwaniem Gotów przemierzył Europę swego czasu od końca drugiego stulecia i upodobał sobie Kotlinę Hrubieszowską, zakładając tutaj wielką faktorię handlową na trakcie swoich wędrówek nad Morze Czarne, a nam pozostały właśnie szczątki tych kobiet i wspaniałe wyposażenie, które im towarzyszy.
No właśnie tych kobiet, bo sensacyjność polega na tym, że utożsamia się to, to miejsce z starożytnymi przekazami o państwie Amazonek.
Tak, legenda legendą, fakty archeologiczne faktami archeologicznymi, realia i ostrożność historyka też tutaj grają swoją rolę. Zacznę od, <laughs> tak, zacznę od, od legend.
A to ładnie brzmi.
Otóż starożytność cała pasjonowała się w ogóle Amazonkami, pasjonowała się legendą o walecznych kobietach, które wabiły do siebie mężczyzn, wykorzystywały ich, a później uśmiercały, czy też zapraszały ich na jakieś takie uczty wielkie, które się miały kończyć oczywiście zwiększaniem populacji Amazonek. Natomiast fakty archeologiczne, to jest, to jest dziwne, potwierdzają niemal w stu procentach taką, taką legendę. Już większość pochówków, które tutaj odkryliśmy, a na tym polu buraczanym jest ich już prawie pięćset. Większość tych pochówków to kobiety i dzieci. Czyli pasuje do tego przekazu Herodota.
Mężczyzn nie ma.
Mężczyzn jest bardzo mało i ci, którzy są, to panowie wybaczcie, ale to jest ruina gatunku. To są osobnicy starzy, schorowani, reumatyzm, wszelkie możliwe choroby związane z, z kośćcem ludzkim. Także trudno o tym mówić <laughs> jako, jako mężczyzna. Niemniej są.
Panie doktorze, my podróżujemy tratwą od Kryłowa w dół Bugu, takim właśnie zapomnianym gościńcem, jak już to nazwali. Gdyby tę podróż odbyć historycznie właśnie w owym drugim wieku, gdyby zobaczyć te podróżujące, nie wiem, karawany, wozy, być może łodzie. Jak dostały się tu Amazonki?
Mhm. Właśnie, to jest, to jest niesamowita historia, gdyż Bug w tym drugim wieku odgrywał bardzo niewielką rolę jako trakt komunikacyjny. Goci dotarli tutaj nad Bug, do Kotliny Hrubieszowskiej, zupełnie inną drogą. Najprawdopodobniej, wszystkie fakty archeologiczne o tym świadczą, przemieszczali się wzdłuż Wisły, po prawej stronie Wisły, do wysokości Wieprza. Następnie